Drodzy mieszkańcy Puław, dziś obchodzimy Narodowe Święto Niepodległości, 106. rocznicę jednego z najważniejszych momentów w historii naszego kraju. 11 listopada 1918 roku Polska po 123 latach zaborów odzyskała wolność. W tym szczególnym dniu oddajemy hołd wszystkim bohaterom, którzy swoimi czynami sprawili, że naród mógł przetrwać ponad stuletnią niewolę i odrodzić się w nowym kształcie. Przyczynił się do tego cały szereg powstań narodowych, protesty przeciwko germanizacji i rusyfikacji, potajemne pielęgnowanie polskich tradycji i polskiej kultury. Za wierność ojczyźnie i opór przed działaniami zaborców patrioci trafiali do więzień, konfiskowano im majątki, skazywano na śmierć, a udział w walkach powstańczych przypłacali życiem. Dziś, mogąc swobodnie wyrażać swoje patriotyczne uczucia podczas uroczystości przy pomniku odzyskania niepodległości, jesteśmy ogromnie wdzięczni za obronę naszych narodowych wartości, ogrom poświęcenia poprzednich pokoleń. Wspominamy ojców naszej nowoczesnej państwowości, odpowiedzialnych za powrót Polski na mapę Europy i funkcjonowanie państwa w pierwszych jego latach. Wspominamy Józefa Piłsudskiego, głównego architekta polskiej niepodległości, który w listopadzie 1918 roku przejął władzę nad odradzającym się państwem. Wybitnego pianistę i polityka Ignacego Paderewskiego, ambasadora polskiej sprawy w kręgach międzynarodowych. Współtwórcę niepodległości Romana Dmowskiego, który razem z Ignacym Paderewskim reprezentował Polskę podczas konferencji wersalskiej ustanawiającej pokój i ład w Europie po I wojnie światowej. Wincentego Witosa, przywódcę ruchu ludowego i trzykrotnego premiera Polski, również w pełnym wyzwań czasie wojny polsko-bolszewickiej 20 roku. Ignacego Daszyńskiego, premiera Tymczasowego Rządu Ludowego Republiki Polskiej w listopadzie 18 roku, który powstał w Lublinie tuż przed oficjalnym odzyskaniem niepodległości.
Każdy z nich reprezentował inne środowisko, miał inne wizje przyszłości, inne zamierzenia i poglądy. Lecz wszyscy oni pragnęli wolnej Polski, wolnego, radosnego domu dla nas, naszych rodzin, naszych dzieci. Dlatego z miłości do wolnej ojczyzny zjednoczyli się. Zrzucili kajdany uprzedzeń, słabości, różnic, małostkowości. Przetopili je w siłę wspólnego, skutecznego celu. A dzisiejszy dzień to czas wejrzenia w naszą teraźniejszość, czas refleksji nad tym, jak możemy dalej wzmacniać naszą społeczność, naszą wspólnotę narodową. Możemy to zrobić tylko tak, jak nasi poprzednicy, tylko zjednoczeni. Wyzwoleni z kajdan partyjno-układowych, pęd wzajemnie zwalczających się, tworzących podziały, forsujących wyłącznie sferację plemion politycznych. Tylko wyzwoleni z tych pierwotnych nałogów, wspólnymi działaniami, organiczną pracą co dnia jesteśmy w stanie rozwijać Polskę, nasze małe ojczyzny, nasze Puławy. Zrozumieć w pełni potrzeby, ale także wyzwania i ograniczenia. Patrzeć realnie w przyszłość, wiedząc, że sytuacja jest dynamiczna i nieprzewidywalna. Tylko tak wspólnie sięgamy po wiele. Czynem, a nie pustym słowem będziemy żywym, żywym przykładem dla nas i naszych dzieci. Dziękuję wszystkim, którzy dziś z potrzeby serca z nami świętują. Pokazują, że wartości, które wyznawali i o które walczyli, oddawali życie nasi przodkowie, są wciąż nam bliskie. Życzę wszystkim, aby ten dzień był czasem dumy i radości z naszej ojczyzny, przepełniony poczuciem wspólnoty, silnego, wolnego i świadomego narodu polskiego. Niech żyje wolna Polska!